Siemanko, z tej strony Fapty i chciałbym wam pokazać chyba największego buga, jaki może być w tej grze. Więc najpierw zabijemy tego gościa, żeby nam nie przeszkadzał. Bo on bardzo przeszkadza. Wystarczy mieć aparat lub snajperkę, żeby to zrobić. Po prostu się przybliża do pewnego momentu, aż widzi się takiego cepa i automat. Nie wiem, o co z nimi chodzi, ale niedawno to znalazłem. Nie wiem, czy on jest tam uwięziony jakoś, czy... Normalnie zwykłym okiem się to nie da zauważyć. C, C, C. Ja nawet nie mogę kucnąć. Ciekawe, czy tutaj coś na dole coś jest. Na dole to chyba nie, ale... A gdzie on jest? O, właśnie. Gdzieś tutaj, no. Zaraz, ja to cepa sobie zakameruję w lustrze. Tak, mam go. Dobra, więc to jest chyba jeden z największych bugów w tej grze. W tujże miejscu. No kurde. No więc ja się z wami żegnam. Z tej strony był Fapty i zobaczymy się w następnym odcinku. Narka!